No, zregenerowany już. Trochę silikonu dla uszczelnienia, dla szczelności, żeby woda się nie dostawała. No, w miarę to wyszło jakoś. Czekaj tam, panowie. Jest i wzmocniony takimi klinami też. W miarę to się komponuje. Białego silikonu brakło, żeby tutaj zrobić. Ale jest, myślę, że będzie ok. Tu już przesmarowane jest. Ja teraz stosuję tawot Shella. dwadzieścia dwa tam jest symbolu. Te, też jest tego. Też fajnie ten zachowuje się, tak brud wypycha nawet, szczerze wam powiem. Lufa tam leży. Będzie trzeba też ją regenerować. Tutaj tak mimośród na tym, na tym targańcu tak samo, ale muszę wałek wypieprzyć oraz od targańca całe wyciągnąć. Bo trochę kaszana wyszła, bo nie chcą się szklanki wybić od tego. Nie, nie chcą się szklanki wybić od, yy, od tego targańca. To jest też trochę łożysk powymieniałem tutaj na tym napinaczu. Tam też jest gdzieś napinacz na headerze od któregoś z łańcuchów. Tamten też od łańcucha w, w tym motowidłach też się zmienia. Także jest robota. Ma też aktualizacja. Rozpiżdżałem tulejkę przy wyciąganiu, bo tam muszę wymienić mimośród. Trochę się wystraszyłem, że to może być pieruńsko drogie, ale Bogu dzięki dwadzieścia pięć złotych kosztuje ta tulejka. To jest, no tutaj, co idzie, ten cały trzymak do, no, do targańca. Cały tylko kompletny to jest trzymak i właśnie oto trzydzieści cztery. Pierdzielu. Lufa tak wygląda. Biała, pos... No nie, czekaj to, czekaj to pany. Tam była spawana. Żeby było na taśmie obowiązane. Tam jak wcześniej pokazywałem, jest już też porobione. Teraz zaraz będę drugi raz malował.
Trochę w klasie już pozmieniało. Porobiłem tutaj na kalamitki. I patrz to. Nowe łożysko. Już jest luz. Aj, masakra, masakra. Tutaj tak samo. Jeszcze na to kiedyś dokupię. Tylko tutaj będę musiał to wyprostować. Taką tutaj blachę szeroką dać z jednej, z drugiej strony. Mam nadzieję, że tutaj tyle wyda. Taką, wiecie, szeroką, żeby wzmocnić tutaj to oparcie i żeby to po prostu napinało ten łańcuch wtedy. No i na to drewienko będzie mniejszy opór trochę do łańcucha. To nie jest znikome, ale jakoś tak do mojego przekonania fajnie by to było, jakby to właśnie było na te napinacz. O, w ten sposób, że to było zrobione. Ale czekam na części do tego, na, do lufy jeszcze i pomału. Tutaj musiałem to zdjąć, bo właśnie się tutaj to się roz, porozpiżdżało. Ten klin tutaj jest jakiś, no, za mały chyba był. To było rzeźba trochę robiona przeze mnie. Opaski tutaj te takie skręcane od wody dawałem. No, zdawało egzamin, ale no kurde, no to nie idzie jak, to gorzej niż w P G R, że to wyglądało. osiemnaście i dwa milimetry.